W Windows osiem możesz w łatwy sposób dostosować wygląd swojego pulpitu. W tej lekcji pokażemy Tobie, jak zmienić motyw, tło pulpitu i kolor okienek oraz paska zadań. Wszystkie wprowadzone zmiany nie będą miały wpływu na widok Start Screen. Aby otworzyć panel personalizacji, umieść kursor w dowolnym miejscu na pustej przestrzeni pulpitu. Następnie naciśnij prawy przycisk myszy i z menu kontekstowego wskaż i kliknij w polecenie Personalizuj. Windows osiem oferuje parę wbudowanych motywów. Aby wybrać któryś z nich, wskaż go kursorem myszy, następnie kliknij lewym przyciskiem myszy. Istnieje możliwość pobrania z internetu większej ilości motywów przygotowanych przez firmę Microsoft. W tym celu należy wskazać kursorem myszy i kliknąć w polecenie Pobierz więcej motywów online. Motywy to gotowe kompozycje, w skład których wchodzi tło pulpitu oraz kolory okienek oraz kolor paska zadań. Aby pobrać motyw, wskaż kursorem myszy polecenie Pobierz, kliknij, następnie kliknij w polecenie Otwórz. Motyw został pobrany i możesz go wybrać. Kolejną rzeczą, którą możesz zmienić, to tło pulpitu. Aby to zrobić, wskaż kursorem myszy i kliknij w polecenie tło pulpitu. Jako tło pulpitu możesz wybrać jeden z obrazów, który już istnieje, wskazując go, klikając raz lewym przyciskiem myszy, następnie wybierając przycisk Zapisz zmiany. Jako tło pulpitu możesz też wstawić obraz z własnej kolekcji obrazu. W tym celu należy kliknąć przycisk Przeglądaj.
Następnie należy otworzyć folder i zaznaczyć zdjęcie, które zostanie użyte jako tło pulpitu. Na koniec zapisujemy zmiany. Tło pulpitu zostało zmienione. Kolejną rzecz, jaką możesz zmienić, to kolor swoich okienek oraz kolor paska zadań. W tym celu klikamy w przycisk Kolor. Z palety koloru wybieramy kolor, który nam odpowiada. Zatwierdzamy, klikając przycisk Zapisz zmiany. Mamy również możliwość zmiany domyślnych dźwięków systemowych, a także możliwość ustawienia wygaszacza ekranu. Na końcu należy pamiętać o tym, aby zastosować zmiany, klikając przycisk Zastosuj i kolejno przycisk OK. Jeśli masz problem z odczytaniem tekstu na swoim pulpicie, możesz zwiększyć rozmiar czcionki. Zwiększając rozmiar czcionki, zwiększysz również wielkość ikon na swoim pulpicie. Aby wykonać tę czynność, wskaż kursorem myszy polecenie Ekran, kliknij w to polecenie, następnie wybierz opcję na przykład Medium. Możesz jeszcze bardziej zwiększyć rozmiar czcionki, klikając w polecenie Więcej opcji. Na koniec zatwierdzasz zmiany, klikając przycisk Zapisz. Zmiany zostaną wprowadzone po ponownym uruchomieniu komputera.
Funkcja ClearType pozwala zwiększyć czytelność tekstu na ekranach L C D. Kliknij w opcję Ustawienia ClearType Text, następnie przycisk Dalej. Kolejny raz klikamy w przycisk Dalej. Klikamy teraz w okienko, w którym tekst jest dla nas najbardziej czytelny. Klikamy następnie w przycisk Dalej. Tutaj wykonujemy tą samą czynność. I również klikamy w przycisk Dalej. Po raz trzeci wykonujemy tą samą czynność. Klikamy w okienko, w którym tekst wydaje się dla nas najbardziej czytelny. Kolejny raz klikamy przycisk Dalej. Na koniec klikamy w przycisk Zakończ. Ustawienia ClearType zostały zapisane.